Zapraszamy do reklamy.
Głowy, ale uważaj, jeden nieostrożny ruch i wszystko na nic.
Tak! Mamy następnego pacjenta!
Operacja. Zostań lekarzem na medal.
Tak, to arcydanie na śniadanie. Wystarczy
Do katalogu ułóż rymowankę z Lego i wygraj wspaniałe nagrody.
Byli zamrożeni przez 40 tysięcy lat. A teraz powracają. Jaskiniowe ludki.
Jaskiniowe ludki.
Jaskiniowe ludki przybywają do miasta. Wszystko gra.
Rozwiąż tajemnicze zagadki Kaczogrodu. Pomogą ci niezastąpione gadżety detektywa. Tajna latara i szpiegowski komunikator. Kaczor Donald. Najzabawniejsze pismo świata.
Gorąca wiadomość! Więcej pysia w służbie zdrowiu. Pojawił się nowy pysio! Duża butla! Wow! Największa na półce! Na dodatek 30% gratis! Inne? Wymiękają! Pysio, duża butla! Powalająca oferta! O! Więcej zdrowia cały rok! Pysio bardzo słodki.
Opakowania kawy Premium Natural Feelings w nieodłącznym towarzystwie eleganckich prezentów, firmowego kubka, miarki do kawy i małego opakowania rozpuszczalnej kawy premium zdolnej zapełnić aż 25 filiżanek. Prezenty znajdują się w każdym odpowiednio oznaczonym opakowaniu. O tym, co jest w środku, informuje nalepka. Dlatego kupując ulubioną kawę, sam decydujesz, jaki wybierasz prezent. MK Cafe. Kupujesz kawę, którą lubisz.
Popatrz, polecimy w kosmos.
O, to pierścienie Saturna!
Wow. Uważaj, kometa! Och, Danonku, była tak blisko! Jeja!
A teraz dla każdego magiczna mapa i okulary! Danonki z kosmicznymi nagrodami!
Komputerowy.
Razem z nami poznasz smak wirtualnej zabawy. Spotkasz swoich ulubionych bohaterów. Dowiesz się, jakie są najnowsze gry.
Odkryjesz tajne kody. Znajdziesz gigaplakaty, komiksy,
wersję demo i pełną grę na płycie CD.
Cybermicha!
Poleceniem zapłaty lub kartą płatniczą, a otrzymasz dodatkowy pakiet 3 wymiary Discovery na 6 miesięcy za darmo. A gdy płacisz kartą Cyfra Plus Lukas Bank, zyskujesz 2 miesiące abonamentu Cyfry Plus gratis. Możesz zapłacić jednorazowo, kartą płatniczą przez telefon lub w Unikasie. 5 sposobów na rachunki. Wybierz najlepszy dla siebie. Szczegóły w naszych serwisach.
Żegnamy reklamy.